Wprawdzie te skądinąd sympatyczne zwierzaki z Australią wiele wspólnego nie mają, ale do Legionowa wracają jak bumerang. W trakcie sierpniowej sesji Rady Miasta powrócił też zatem wątek związany z ożywioną ostatnio na ulicach i skwerach aktywnością włochatych kuzynów popularnej świni.
Zajęcia się tematem dzików zostaliśmy niejako zmuszeni, ponieważ chociaż w mojej ocenie nie powinniśmy tego robić. Dzik nie jest własnością ani nie jest zadaniem gminy, to jest własność Skarbu Państwa, ale z tego względu, że ten Skarb Państwa reprezentowany i przez różne organy, między innymi przez nadleśnictwo, nic z tymi dzikami nie robi. A głównym problemem, te dziki nie przychodzą tutaj na spacer, tylko te dziki przychodzą tutaj, ponieważ niektórzy mieszkańcy Legionowa je po prostu dokarmiają. I mimo akcji edukacyjnych no nie jesteśmy w stanie tym dobrodusznym mieszkańcom tego zabronić. Ale jako że nikt tym tematem się nie chce zająć, myśmy się tym tematem zajęli.
Zrobili to także inni, czego dowodzi niedawna decyzja stanowiąca efekt uzgodnień starostwa, myśliwych i służb weterynaryjnych. Z opublikowanego w Dzienniku Urzędowym Województwa dokumentu wynika, że powiatowy lekarz weterynarii zdecydował o odłowie sanitarnym z terenu miasta 30 dzików. W ratuszu wywołał on konsternację.
Nie do przyjęcia jest to, że mamy te dziki zabić na terenie miasta. No bo tak trzeba to nazwać, uśpić, no nie, no to zabić na terenie miasta. Nie możemy ich wywieźć. W mojej ocenie te dziki powinny, i robiliśmy tak w latach ubiegłych, że te dziki były wywożone z terenu miasta i wiedzieliśmy, gdzie to zrobić, a jest rzeczywisty problem, ale narzucane nam jest takie rozwiązanie, które do tego jeszcze jest rozwiązaniem kosztownym. I za chwilę się okaże, że będzie skandal, bo jakieś dziecko zauważy, jak te zwierzę na terenie miasta umiera i ten cały hejt, który internetowy idzie, dotyczący zróbcie coś z tymi dzikami, zostanie odwrócony absolutnie przeciwko nam.
Nic dziwnego, że w ratuszu chciano trzymać się skuteczniejszych i sprawdzonych metod.
Ponad 2 miesiące temu złożyliśmy wniosek do starosty o zgodę na wyłapanie i wywiezienie dzików poza teren miasta. Niestety po negatywnej opinii Polskiego Związku Łowieckiego, która jest tutaj obowiązkowa w tym postępowaniu, starosta również wydał negatywną decyzję co do naszego wniosku.
Kilka dni później swoje zarządzenie w trybie walki z chorobą zakaźną, jaką jest ASF, wydał powiatowy lekarz weterynarii, który nakazuje nam wyłapanie i uśmiercenie za pomocą środka medycznego 30 sztuk dzików na terenie miasta.
Papier, jak zwykło się mawiać, przyjmie wszystko. Praktyczna strona wspomnianego wyroku śmierci dla dzików pozostawia jednak wiele do życzenia, podobnie jak jego sens.
Walka z ASF-em, jak była w innych regionach, to dotyczyła całego stada, całej populacji w danym regionie. To jest jedyny sposób, jeżeli już. Ale jeżeli mamy tylko część, to nie jest sposób. Dlatego uważam, że akurat postępowanie prezydenta i bunt w stosunku do decyzji jest bardzo słuszny.
W tej chwili analizujemy nasze możliwości techniczno-organizacyjne. Jesteśmy po spotkaniu zarówno z powiatowym lekarzem weterynarii, jak i przedstawicielami starostwa, bowiem na przykład starostwo dysponuje odłownią i innymi służbami. I rozważamy nasze możliwości, w jaki sposób, czy jest to w ogóle możliwe, żeby zrealizować tak wydane zarządzenie.
Na sali znaleźli się też jednak, choć pełni wątpliwości, umiarkowani zwolennicy podjęcia działań zmierzających do jego wykonania.
Utyskiwania utyskiwaniami, natomiast mamy, tak jak pan prezydent Zadrożny wspomniał, strefa zapowietrzona ASF, więc tych dzików fizycznie dobrze wiemy, że nie można nigdzie zawieźć, żeby nie rozprzestrzeniać choroby. Druga rzecz, no, odstrzał na terenie miasta dzików, po pierwsze, że jest niehumanitarny, po drugie jest, z tego co wiem, chyba nie wolno nawet odstrzelić, zrobić takiego odstrzału. No, a żeby zapobiegać rozprzestrzenianiu się, no, trzeba w jakiś sposób to zrobić i oczywiście ma pan rację, że jest to dosyć niebezpieczna rzecz, że ktoś może to zobaczyć, no ale myślę, że służby są na tyle wprawione, że wiedzą, jak sobie poradzić z tym.
I tu pojawia się pytanie, jakie służby?
W przeciwieństwie do jakichś wielkich miast typu Warszawa nie posiadamy własnych takich służb leśnych czy innych specjalistów, którzy znają się na dzikiej zwierzynie. W związku z tym musimy tutaj znaleźć jakieś rozwiązanie, aby tą sprawę zakończyć.
Tyle, że najpierw należałoby przekonać wielu legionowian do rezygnacji z podrzucania dzikom pokarmu, bo właśnie to sprawia, że tak chętnie odwiedzają one Legionowo, traktując je niczym całodobową, dobrze zaopatrzoną stołówkę.
Problem jest duży, a będzie jeszcze większy. Te maluchy, które są teraz jeszcze przy matkach, one znają tylko miasto, one nie znają w ogóle środowiska lasu, a niedługo będą się rodzić następne. Ja rozmawiałam z lekarzem powiatowym weterynarii i tych dzików nam przybędzie.
Jest to wina ludzi. Dziki są dzikie, ale nie są głupie. Jak mają tutaj jedzenie i mogą swobodnie się wyżywić, to one nie pójdą do lasu.
Jak mieszkańcy dalej będą karmić te dziki, to wejdą inne dziki. Tutaj dziki migrują z Puszczy Kampinoskiej, gdzie jest pewnie populacja paru tysięcy dzików i to niewiele rozwiąże. Znaczy to trzeba edukować mieszkańców, chyba też karać i będę rozmawiał ze Strażą Miejską, że jak takie przypadki są, trzeba karać. Za oczywiście nie karmienie dzików, bo takiego czegoś nie ma, ale za zaśmiecanie już można odpadkami żywności. I to jest rozwiązanie. Edukacja i rozmowa ze społeczeństwem, żeby nie dokarmiali. Naprawdę te dziki nie przychodzą tutaj na spacer, tylko przychodzą po żarcie.
I póki co je dostają. A wracając do kontrowersyjnej decyzji o odłowie 30 dzików, miejscy urzędnicy zdążyli już w sieci oberwać z ich powodu po uszach. Najpierw za to, że rzekomo nic w tej sprawie nie robili, później zaś jako potencjalni mordercy zwierząt. Oberwali, chociaż to, by tak rzec, ani ich cyrk, ani małpy.
Prawdą obiektywną jest to, że dzik jest własnością Skarbu Państwa. I to Skarb Państwa powinien się tym problemem zająć. Ma swoje specjalistyczne służby, choćby nadleśnictwo, choćby właśnie nadzór weterynaryjny. A tutaj nakazuje miastu Legionowo za nasze własne pieniądze, a będzie to kilkadziesiąt tysięcy złotych, bo środek jest drogi, co prawda część tych kosztów 700 złotych od dzika jest refundowane, ale utylizacja tego mięsa też kosztuje bardzo wysokie pieniądze.
Do żadnych konkretnych wniosków podczas sierpniowej dyskusji samorządowcy nie doszli. Pojawiła się tylko sugestia dotycząca upowszechnienia wiedzy na temat konsekwencji dokarmiania i szkód wyrządzanych przez czworonożnych intruzów. Ciekawe, co na to dziki.